Witajcie moi kochani. Dzisiaj dalej na słabym mikrofonie. Jeszcze nie dojechałem do domu, ale nie mogę się doczekać, żeby wam to nagrać, tego raczka, więc trochę będzie jakiś taki pogłos. Siedzę sobie w takim pomieszczeniu a la wieża w pałacu. Zawsze chciałem mieć taki pałac i wieżę, z której można by sobie obczajać i w czymś takim właśnie siedzę, w wielkości tylko mniej więcej schowka na miotły Maxa Kolonko, tylko z oknem. Zostawię was z takimi wyobrażeniami, więc siedzę sobie tutaj, nagrywam na dziwnym mikrofonie, w takim dziwnym setupie, ale dosyć już yy, sorry for my English, na, <laughs> na dzień dobry. Widzicie, gen Polaka, gen Polaka zawsze musi przeprosić, zanim nawet zacznie mówić. A dzisiaj, yy, kto nas zaszczyci? Jeden z największych kukoldów, jakie, jakim mieliśmy okazję tutaj gościć na naszym kanale, yy, bez wątpienia, to mogę wam zagwarantować, bo już przypadkowo właśnie strzelając tutaj w pół filmiku, chciałem zobaczyć, o, o czym, o czym pan Donald będzie gadał. Będzie to spotkanie z kobietkami, a jak wiecie, kobiety teraz są numerem jeden dla wszystkich polityków, bo stwierdzili, że chłopy nie głosują, więc wszyscy mierzymy w kobiety i to mierzymy najbardziej niskimi, nis, niskimi takimi pobudkami, takimi zachętami, które już zniechęcają nawet najbardziej zagorzałe feministki, zaczynają się zastanawiać, jak widzicie zresztą po twarzach tutaj tych pań w tle, zaczynają się zastanawiać, czy to, co, co to są za kity, komu on sadzi te kity, bo te kity są głównie mierzone w młode dziewczynki, powiem wam. Oni już to wszystko rozkminili, wiedzą, że nie tylko kobiety będą głosować, ale i muszą postawić na młode kobiety, młode dziewczynki, które jeszcze czują, wiecie, bardziej niż myślą, bo te, co tutaj widzicie, stare feministki, nie dadzą sobie aż takich kitów ładować. No posłuchajmy zresztą, bo tutaj patrzcie, całkiem przypadkowo właśnie tutaj wylądowałem, nic jeszcze nie, nie puszczałem i patrzcie, co chłop sadzi. Cofnąłem pięć sekund tylko.
Którzy mają ten taki, no nie chcę nadużywać słowa z, ze szwedzkiej książki o mężczyznach, którzy nienawidzą kobiet, ale na pewno
<laughs> Czekajcie, no, no, czekajcie, bo za, za, za mało cofnąłem chyba, bo też nie wiem właściwie jaki tu jest kontekst, ale już słyszę szwedzka książka i o mężczyznach, którzy nienawidzą kobiet, to już wiedziemy, wiemy, że będą sadzone kity największego kalibru właśnie. To może tyle wystarczy.
kobiety z góry zakładają i są jakby wycofane wtedy, kiedy się negocjuje warunki płacy, bo z góry zakładają, że tak ma być, albo że nie ma szansy, żeby to, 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 to się zmieniło. A przecież to jest tak krzycząca niesprawiedliwość.
To wyobrażenie, że to płeć ma rozstrzygać o tym, że ktoś jest no, de facto gorzej traktowany. I nie chodzi tylko o pieniądze, ale to jest też takie właśnie kryterium bardzo godnościowe. I dla mnie absolutnie nie do zaakceptowania. I nie warto, ja czasami też się zapędzam, to chociaż takie, ja mam takie osobiste doświadczenie w pracy, że
On ma bardzo osobiste doświadczenia z byciem kukoldem i z bycia poniżanym właśnie, bycia tą poniżaną płcią, bo zauważcie, co jest robione, to stawiane są, jak to zawsze marksiści robili, czy też komuniści, robili na przykład z małych właścicieli, małych folwarków, czy też małych gospodarstw, robili wielkich kułaków, zarobasów. Jak już coś miałeś, to trafiałeś na Syberię, a twoja rodzina była gwałcona. To coś podobnego jest, czyli stawianie ofiar w roli, w roli katów, a zachęcanie tego tak zwanego proletariatu, czyli tych, tych ludzi, w których oni mierzyli wtedy, do taniej, że, że coś zyskasz tanio po tych kułakach, zabierzesz im, tym, tym bogatym właścicielom, wiecie, gospodarstw, zabierzesz i, i my ci damy. I wcześniej na to ludzie szli, no bo wiadomo, coś za nic. Ale tutaj, jak widzicie, o, babka już tutaj sprawdza godzinę za domkiem sobie, patrzcie, największa tutaj zawzięta feministka w koszulce jak, jak z piorunem wnioskuje, też już ma dosyć tego sadzenia, a to dopiero czterdziesta minuta, słuchajcie, kitów, które on tutaj zaczął gadać. Teraz zaczniemy od początku w ogóle, ale ogólnie taki jest teraz, powiem wam, rok przyspieszony, tak jak mówiłem, że tak będzie. Kampania przeciwko facetom, słuchajcie, jest, to jest coś niewyobrażalnego dosłownie, że można tworzyć wroga z mężczyzn jako płci po prostu. To jest tak jakby dzieci zachęcać do, do nienawidzenia starszych osób albo starszych do dzieci. Tego typu podziały jakieś po prostu nielogiczne, absurdalne, które wydawałyby wam się, że nie nastąpią, ale następują w tych czasach i główni ludzie, politycy biorą w tym udział, słuchajcie. Niektórzy świadomie, niektórzy nieświadomie. Tak jak mówiłem, nieświadomie ostatnio się przyglądaliśmy naszym prawackim kolegom, którzy myślą, że cofną laski nagle do e, lat pięćdziesiątych. Tego już nie będzie. Trzeba wypracować now, nową, e, nowy kompromis w tym wszystkim. Ale świadomie dla takich korporacji najczęściej działają agenci wpływu. Tutaj do, e, nasz główny kukold będzie miał, ma już do, doświadczenie w pracy dla e, zachodnich e, mocodawców. Świetne doświadczenie, można by powiedzieć, bo zarządzał wręcz całym krajem dla zachodniego mocodawcy, a więc tym razem będzie dalej dzielił i rządził Polaków na inne sposoby. Tym razem kobiety przeciwko mężczyznom, słuchajcie. Będzie sadził kity o książeczkach fe-, feministek z zachodu, jak malina dosłownie mi się przypomina, więc aż żal tego kukolda nie usmażyć, powiem wam. Ale czekajcie, po, po kolei, bo tutaj dzisiaj się mocno musiałem zamotać, żeby w ogóle odpalić wam to nagrywanie, wam, no na, nam, mi też. Yy, I tak, miałem tutaj takie nawet wprowadzonko zrobić. Jak widzicie, tapetę zmieniłem trochę.
Wprowadzonko miało być takie na delikatnie, jak wiecie, Polki z, z Onetu, wielkie redaktorki teraz. <laughs> Szczyt artykułów, słuchajcie, dla Julki teraz, dla Polki to jest: jadłam obiad z Włochem w Warsie, tak skomentował posiłek i ceny. O, buene, buene. A na deser wiadomo co było. Nie pierogi, które tutaj jadła, Happy Meal, tylko inny pieróg, prawda? Gratis, jak to w Polsce dają. No dobra, nie będziemy się tu zapędzać, bo dzisiaj jest jeden temat, jeden temat o kukoldach zrobimy, posłuchamy tego Donka trochę. Zobaczymy, ile wytrzymamy. Ta koleżanka tutaj, jak widzimy, już ma, tak jak mówię, ma już kolejne spotkanie, więc na Donalda nie ma zbytnio czasu, ale posłuchajmy tych jego wygibasów intelektualnych.
Chociaż ono też jest, wiem, że niepoprawne, no i nie powinno się tak mówić, ale moje doświadczenie mówi mi jedno, że na pewno kobiety nie pracują gorzej, na pewno nie pracują mniej wydajnie. Znaczy, nie, to, to w ogóle jest...
<laughs> Do you believe it? Believe that. Laska też sama się zastanawia, hmm, czy nie pracują mniej wydajnie, czy jak postawimy kobietę z łopatą i mężczyznę z łopatą, przeciętną kobietę i przeciętnego mężczyznę, to kto będzie wydajniej wy-, wykopie rów, powiedzmy. Czy jak damy jakąś pracę inną fizyczną, rąbanie drzewa na przykład, kto więcej, jak myślicie, przeciętny mężczyzna czy, mężczy-, czy przeciętna kobieta więcej narąbie tego drzewa? Czy yy, cokolwiek innego, wiecie, jakakolwiek inna praca, już nie mówię o intelektualnych, bo powiedzmy, że tam można oczekiwać podobnych wyników, yy, ale na pewno choćby na tle fizycznym, gdzie jednak większość zawodów wymaga pra-, fizycznej, dzia-, działania fizycznego, prawda? Yy, więc na, na tym tle facet zawsze wy-, wy-, wypadnie jako wydajniejszy pracownik. Więc czemu już na, na dzień dobry słyszymy takie kłamstwa, słuchajcie? A to jest pierwszy randomowy sketch tutaj z tego jego, z całej tutaj pogadanki.
To, to nie tylko jest w jakimś sensie nieludzkie podejście, ale ono jest po prostu też bardzo, bardzo głupie. Znaczy tak na, znaczy ten
Te, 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 już się gubimy w swoich zeznaniach na dzień dobry.
mizoginizm w różnej postaci. Znaczy generalnie ludzie aktywni w życiu publicznym, głównie mężczyźni, którzy mają ten taki, no nie chcę nadużywać słowa
Mizogini, słuchajcie, już grupa terrorystyczna, inceli zaraz powie. Słuchajcie, to co jest teraz robione, czyli farbowani są mężczyźni, jest nakłanianie do, yy, nie, nie, do nienawiści przeciwko, słuchajcie, grupie ludzi, połowie Polaków, którzy są mężczyźni. Faceci się z tego śmieją wszyscy, bo uważają, że to jest żart, ale ten żart, już mówię wam, że wierzą w to już niektóre środowiska. Jestem przekonany, że młode dziewczynki wierzą już w to, du-, duża ich część właśnie, bo mają mocno formatowane mózgi pod tym kątem i oni nas szykują do dosłownie jakiejś jakiegoś rozłamu dużego. To będzie dziel i rządź w na, największym wydaniu, jakie, jakie można zrobić. Nie do pomyślenia. I to za tym stoją, słuchajcie, duzi, e, duzi gracze. Za tym stoją właśnie tacy influencerzy polityczni, można powiedzieć, jakim są takie pazie.
Z, ze szwedzkiej książki o mężczyznach, którzy nienawidzą kobiet, ale na pewno dzisiejsza polityka jest zaludniona facetami, którzy na pewno boją się kobiet. A jak wiecie, jak jest strach, to się pojawia też agresja.
Co ty, człowieku, mówisz? Czego tu się bać? Czego mam się bać od takiej kobietki? Czego mam się bać? Przecież tam nie ma żadnego zagrożenia, nie widzę u kobiety. Po pierwsze, to jest takim samym człowiekiem jak ja, więc nie mam się czego bać, bo nie jest jakimś terminatorem. Fizycznie ani, ani psychicznie nie ma żadnego tutaj dominacji na, na, nade mną, na pewno. Ani przeciętna Polka nad przeciętnym Polakiem, więc tu nie ma czego się zupełnie bać. To jest właśnie tworzenie atmosfery oblężonej twierdzy, słuchajcie.
Więc oni boją się kobiet, więc właściwie
Te stare, yy, za przeproszeniem, tu nie chciałem nikogo obrazić, oczywiście tej pani może jest całkiem w porządku, bo na pewno wiecie co, te, te uśmiechy politowania, które tutaj, te tutaj do, e, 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 to seniorki, <laughs> to jest to słowo seniorki, które tutaj z założonymi rękami patrzą z litością, nie po to przyszły. Chciały usłyszeć jakichś konkretnych, normalnych, może jakichś działań ekonomicznych, jakieś co, co tutaj ma do zaoferowania facet, a nie nagonkę na mężczyzn i ślepe powtarzania hasła, takie jakie które powtarza na TikToku młodym laskom. Bo Donek to samo czadzi, tylko w wersji dla nastolatek, bo nastolatki łykają takie kity. No ale doświadczone kobiety naprawdę, nawet jakby były zatwardziałymi feministkami, to nie łykają aż takich pierdów.
natychmiast przekształcają ten swój lęk czy strach w agresję, albo w pogardę, albo nawet wprost w przepisy i zasady działania, które mają kobiecie wskazać jej miejsce. Takie, jakie oni sobie wyobrażają, że powinno
Widzieliście tutaj to po twarzach tych kobiet naprawdę widać zażenowanie, zażenowanie tym, co ten człowiek gada. Nie ma nic takiego. Kto tworzy te, te przepisy, żeby wskazać jakieś, jakieś tutaj miejsce? Jeżeli tak jest, są to tylko dla naturalnej, e, dla ułatwienia naturalnych procesów, prawda? Jak są urlop macierzyński na przykład. Tak, faktycznie jest to y, straszny przepis, żeby wskazać kobiecie jej miejsce, gdzie może sobie odpocząć od pracy przez rok cały na przykład, bo urodziła dziecko, prawda? To jest wskazanie jej miejsca. Straszny przepis. Mizogini go stworzyli, straszni biali faceci, którym oczywiście Donek nie jest, bo on się ma za, wiecie, takiego neutralnego, jak nasi koledzy z, z długimi nosami z, z Hollywood. Oni też są raz tacy, raz, raz są rasą, raz nie są rasą.
jej przynależeć. O tym wszystkim chciałbym z wami dzisiaj porozmawiać. Ja to traktuję naprawdę bardzo, bardzo serio, bo
Bo moja żona y, też nauczyła mnie, żeby być otwartym na to, że mogę cię zostawić, wyjść do innego chłopa i potem napiszę jeszcze o tym książkę. Mało tego, że cię poniżę w twoich oczach, ty mnie przyjmiesz z powrotem, a ja na starość napiszę o tym książkę. Bo jak wiecie, żona Donalda Tuska stwierdziła, że może jednak spróbuje z innym chłopem w międzyczasie, jak byli już razem. I to by było, wiecie co, jeszcze pół biedy, gdyby to wszystko zostało zachowane gdzieś tam w jakiejś prywatności, w czterech ścianach. Ale oczywiście było to wywleczone, bo Polka jest bezlitosna. I zostało to wywleczone w książce, napisała właśnie o, yy, o Donku i yy, o tym, jak właśnie przyjął to pięknie ten dar, dar serca, yy, do, yy, wiecie, z otwartymi rękami. No i tak to jest też droga kukolda, że to nie będzie raz nigdy. To nie jest tak, jeżeli komuś pozwoli, żeby cię raz zdradził i przejdziesz z tym do porządku dziennego, to ta osoba, szczególnie jeżeli to dzieje się faktycznie w, w, w związkach i dla kobiet, to ta, ta dziewczyna zrobi to jeszcze raz najprawdopodobniej, bo wie, że i przeszło jej to na sucho. Faceci tak samo zresztą, nie mówię, ale yy, to tu właśnie widzimy przykład tutaj u Donka, że ta wywlekanie czegoś takiego w książce na przykład, według mnie to też jest następna zdrada. To jest podobne, to jest pisanie o tym jeszcze raz i to publicznie, to jest nawet gorsza zdrada według mnie. To jest zdrada na takim już etapie, gdzie po, po, po jeszcze długim małżeństwie. I to się dzieje, no ale wszystko sprowadza się do tego, że kukold to faktycznie przyjmuje na klatę i nie robi z tego nic. I mówi, że tak, tak miało być. Jak wiecie, te inne Gargamele, czy tam te inne abstrahuje, co mówił, że to otwarte związki, to jest to właśnie. Że on wcale mu nie przeszkadza to, że y, właśnie pijana wraca jego dziewczyna gdzieś tam, y, wiecie, z jakiegoś y, nie wiadomo jakiej balangi po nocy, nie, y, nie wiadomo u kogo, jakichś tam przyjezdnych y, francuskich piłkarzy właśnie, to jemu to wcale nie przeszkadza, on ją umyje, doprowadzi do porządku i się rano przytulą, słuchajcie, albo może ją przyklei, nawet nie będzie jej mył i się przykleją razem. Wyobraźcie to sobie. Takie właśnie rzeczy robią kukoldy i oni doprowadzają do tego stanu. Także o tym powinniśmy mówić publicznie. Chętniej by, powiem wam, wam te kobiety pewnie usłuchały czegoś takiego niż, yy, niż tam kukoldzką gadkę.
To nie jest tylko czysta polityka. To, to nie jest kwestia przekonywania po to, żeby, nie wiem, zdobyć jakieś głosy. Tak naprawdę aż no, trudno żyć w rzeczywistości, w której y, w sposób tak y, ewidentny łamie się te podstawowe prawa, a to, co jest
No jakie <laughs> prawa się łamie. Ciężko mu żyć, słuchajcie, aż tutaj, ale sam nie wie w czym. I, i nikt nie wie tak naprawdę, o co chłopowi chodzi, ale ciężkie życie kobietki po prostu.
może naprawdę załamać człowieka, to to, że po wielu latach budowania zrębów jakby nowoczesnego, y, wolnego, bardziej humanitarnego społeczeństwa, my nagle w ostatnich latach tak bardzo się załamaliśmy w tym procesie. Ja sobie nie wyobrażam, żeby Ktoś dzisiaj po stronie demokratycznej, starając się o sukces wyborczy, nie, nie, nie uznał kwestii kobiet za absolutny priorytet, za sprawę numer jeden, bo ona właściwie
I to mówi w czasie, kiedy tysiące mężczyzn giną, Polaków tak samo, giną za granicą teraz, ochotników, giną w sprawie naszej wspólnej, ludzkiej sprawie, i mężczyzn, i kobiet, giną walcząc ze złem. To nie jest dla chłopa priorytet. Rakieta dosłownie spadła niedawno koło Bydgoszczy. <laughs> Okazuje się, że Ruscy mogą strzelić mu tutaj się na tą imprezę, nawet mu rzucić na łeb. To też nie jest priorytet. Ekonomia, słuchajcie, mamy inflację, mamy biedę, kredyty ludziom cztery razy podrożały, ludzie się wieszają, przez to yy, to nie jest priorytet. Mamy yy, depresję największą mężczyzn, największe w statystykach samobójstwa mężczyzn w, w całej Europie. To nie jest priorytet. Yy, mamy problemy z, z zarobkami, słuchajcie, z edukacją mężczyzn tak samo, też, bo muszą zasuwać, pracować od wczesnego roku życia. To nie jest priorytet. Wiecie, co jest priorytetem? Priorytetem są podpaski dla kobiet.
rozstrzyga stosunek do tej kwestii, moim zdaniem rozstrzyga tak naprawdę o tym, kto rzeczywiście jest demokratą, komu rzeczywiście zależy na tym, żeby było lepiej, nie żeby coś wygrać, tylko żeby było lepiej. Dlatego mogę, przyjmijcie panie to jako bardzo poważne zobowiązanie, że będę starał się,
<laughs>
przynajmniej w tej przestrzeni, za którą ja odpowiadam i na którą mam wpływ, żeby do
Czyli na swo- nawet nie na swoją chatę, chciałem powiedzieć, że ma, na jaką ty masz przestrzeń, wpływ, Donek. Nie możesz starej na chacie utrzymać nawet.
polityki, do władzy doszli ludzie, dla których kobiety, mężczyźni, dla których wasze sprawy będą autentycznym, nie wymuszonym przeze mnie, ale autentycznym priorytetem. Bardzo was serdecznie zapraszam do, do tej rozmowy i, i myślę, że ta propozycja jest dla, dla pań okej, że oddałbym wam teraz głos, a później bym starał się odpowiedzieć na wątpliwości, pytania, pretensje, cokolwiek się pojawi w czasie tej, tej rozmowy. Komu oddać mikrofon, powiedz? Aha, ktoś rządzi, tak?
Słuchajcie, zgłaszajcie się, kto by chciał się wypowiedzieć.
Dobrze. A.
Bardzo proszę.
Do odważnych świat należy. Także. E, dobrze, może tak. E, panie premierze, bardzo mi miło, że mogę pana osobiście tutaj poznać. E, chciałam się zapytać o kwestię...
No to cześć, to, to się poznajmy.
Karolina. <laughs> Chciałam się zapytać o kwestię edukacji seksualnej w szkole. No właśnie, bo mam wrażenie, że obecna władza sprowadza edukację seksualną do seksualizacji dzieci, jakby buduje taką, taki postrach żeby ludzie niekoniecznie w ogóle chcieli dotykać tego tematu, a uważam, że jest to no, bardzo potrzebne, tak? Dzisiaj tego nie mamy. Ja mam córeczkę, która ma w tej chwili, w tym roku skończy dziewięć lat i jakby no, uważam, że jest to ten etap, w którym już jakieś rozmowy z dziećmi powinny się odbywać. No i chciałabym wiedzieć, jakie pan premier ma zdanie na ten temat i jaki ma pan pomysł na to, żeby ludzie jakby nie reagowali strachem.
I to jest normickie myślenie, potrzeba, żeby rząd, urząd ci powiedział, jak masz rozmawiać ze swoimi dziećmi, rozumiesz? To jest, to, to właśnie też jest charakterystyka kobiet, które są bardziej uległe i idą na kompromis, chcą iść na kompromis z władzą. Proszą wręcz rząd, jaki ma pan pomysł, żeby urzędnik mógł mi wejść do domu i powiedzieć, jak ja mam uczyć swoje dziecko żyć, czy też kwestii najbardziej intymnych. Powiedzcie mi to, bo nie mam mózgu i chcę, żeby mi to telewizja powiedziała. Najlepiej rano przez Dzień Dobry T V N. To jest właśnie tego typu myślenie, czy też przez inne, wiecie, kanały, czy też przez inne. Ogólnie ktoś ma ci powiedzieć, jak wychować swoje dziecko, bo ty nie wiesz, jak to zrobić. No dobrze, chcesz rozmów, uważasz, że to jest, jest ten czas, to proszę bardzo, to, to, to możesz to powiedzieć. No naprawdę jest z tym jakiś wielki problem? Powinna być właśnie kwestia indywidualna każdego, każdej rodziny, żeby yy, przeprowadzać te rozmowy. Setki poko- pokoleń tak się wychowały. I jakoś żyjemy, słuchajcie. Yy, uważam, że ta, ta tajemna wiedza seksualna powinna, mogłaby się faktycznie sprowadzać do jednej, dwóch lekcji, yy, jak nałożyć prezerwatywę, bo do tego wszystko tutaj ci wielcy lewicowi aktywiści, o to im chodzi, że o nie, bo nie wiemy, jak zakładać gumki, dlatego wiecie, są to niechciane dzieci, bo nikt nie wie, jak kondoma założyć na tego. No dobra, no to nauczcie ich przez godzinę, skoro tak naprawdę myślicie, że ludzie są takimi idiotami, to zróbcie to szkolenie, ale do, myślę, że to jest maks, ewentualnie jakieś tam inne wasze, inne jakieś przypadłości, choroby seksualne, o, o tym powinno być dużo nauczania, bo są ostatnio, nie wiem, czy słyszeliście, ale też są, się przewijają pewne, pewne nowinki o tym, że choroby seksualne niektóre są przenoszone jednak przez ślinę też, przez całowanie, a nie tylko przez kontakt seksualny, ale nie będę was straszył, to na w innym odcinku, bo tutaj za dużo. Skupmy się tutaj na Donku i na jego y, tutaj ekipie, która ma dużo, duże, du, dużo do powiedzenia.
Tak jak moja przedmówczyni, czy my możemy jakoś pomóc w tym, żeby po prostu ten wybór został zatwierdzony i, i żeby dalej mogło coś się dziać w związku z tym?
Hmm?
Wychowanie seksualne w, w szkole od y, możliwie wczesnego.
A czekajcie, zobaczymy, co Juleczka miała do powiedzenia, bo tutaj widzimy już mądrą Juleczkę, wiecie, która... Mam szesnaście lat, nazywam się Polska Greta i już postawiłam kreta. To znaczy, że mam bardzo dużo do powiedzenia, bo wiecie, wymyśliłam to i mam tysiące kukoldów, followersów na Instagramie, więc mam bardzo dużo do powiedzenia w każdej kwestii politycznej i ekonomicznej.
Miło poznać pana premiera. Ja chciałam się zapytać o to, bo wspominał pan wcześniej o równości płac. No i ja też się chciałam właśnie zapytać, jak pan chce rozwiązać ten problem, no bo jednak te różnice są w tych płacach i to idzie zawsze, prawie, prawie że zawsze, na niekorzyść płci żeńskiej. No,
Tak jak mówiłem, głównie jest związane to z tym, że większość prac wymaga dużej fizycznej aktywności, wysiłku fizycznego wkładanego, którego kobiece ciała wręcz nie mogą czasami do, doświadczyć aż taki, takiego wykorzystania fizycznego, wyczerpania. I za to są te dodatkowe pieniądze, które są dosłownie okupione krwią i potem. Wszyscy, którzy trzaskali nadgodziny w magazynu, to wiedzą, jak, jak to się odbywa. Nie, nie, przy innych pracach oczywiście. I to nie jest nic za darmo i stąd te dysproporcje. Ale jeżeli popatrzymy na wszystkie inne zawody, gdzie się pije ciepłą kawkę, to jednak tam kobietki zarabiają więcej. No ale widzicie, to już jest ta, ta Juleczka jest już pierwszą ofiarą tej propagandy, która teraz jest siana, tego, tej nowej fali feminizmu, która jest bezwzględna i idzie na noże, idzie na wojnę z mężczyznami, słuchajcie. I wspierają ją teraz stare też duże korporacje. Jak widzimy, Donek zaraz powie, że tak, tak, masz rację. No jest strasznie, kobietki są wykorzystywane, no i kobieta górniczka, jestem pewien, że tyle samo zarabia, powinna zarabiać co chłop górnik, bo kobieta też na przodku, wiecie ile jest tych na budowie, wiecie, ja widzę w zimę, ile widziałem kobiet, jak zasuwały, musiały, wiecie, te sześć kamienic naraz widziałem w jednym miejscu były budowanych, słuchajcie. Nie widziałem tam żadnej kobiety na rusztowaniu.
miło poznać pana premiera. Ja chciałam się zapytać o to, bo wspominał pan wcześniej o równości płac. No i ja też
A dobra, słuchajcie, przeskoczyło, sorry. Zobaczymy, co Donek powie. Juleczka kończy.
po prostu ten wybór został zatwierdzony i, i żeby dalej mogło coś się dziać w związku z tym.
Wychowanie seksualne w, w szkole Od y, możliwie wczesnych lat wydaje się dzisiaj pilniejszą potrzebą niż kiedykolwiek wcześniej. Ja jestem z tego rocznika, które jako jeden z pierwszych, to było w liceum, aż nie chcę mówić, ile lat temu to było, kiedy pojawiła się kwestia wychowania przede wszystkim, ja przepraszam, że mówię tak taktycznie w tej chwili, ale po, ponieważ my się nie musimy przekonywać, jak sądzę, w tej
Taktyczna pauza, słuchajcie. Zrobimy małego breaka. Zobaczę, czy się nagrywa.